Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to funkcje trygonometryczne kąta wypukłego. Na początek teoria i przykład, a później zadania. Dla uproszczenia obliczeń kąty umieszcza się często w układzie współrzędnych. W ten sposób, że początek układu współrzędnych jest wierzchołkiem kąta. Jedno z ramion kąta, zwane jego ramieniem początkowym, zawiera się w dodatniej półosi, czyli to tutaj jest ramię. Drugie ramię nazywa się ramieniem końcowym. Kąt odłożony jest od ramienia początkowego do końcowego, czyli w tą stronę, od x do tej linii. Czyli w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara zataczamy. No i tu dla przykładu mamy kąt 60 stopni, tu 150 stopni, a tu jest 330. Do ramienia końcowego kąta alfa należy punkt, tu mamy przykład, do punkt 3, 2. Oblicz wartość funkcji trygonometrycznych tego kąta. W układzie współrzędnych prowadzimy prostą OP, prostą przechodzącą przez ten punkt. I rysujemy trójkąt prostokątny OAP. OA ma długość 3, AP ma długość 2. OP, no to z Pitagorasa 2 kwadrat plus 3 kwadrat, czyli pierwiastek z 13. No i wiemy, że sinus kąta alfa to przyprostokątna naprzeciw kąta do przeciwprostokątnej, czyli AP, które wynosi 2, do OP, które wynosi pierwiastek z 13, czyli 2 przez pierwiastek z 13. Jak usuniemy niewymierność, to mamy 2 pierwiastku z 13 przez 13. Kosinus tego kąta to przyprostokątna przy kącie do przeciwprostokątnej, czyli 3 przez pierwiastek z 13. Jak usuniemy niewymierność, mamy 3 pierwiastki z 13 przez 13. No i tangens przyprostokątna naprzeciw kąta do przyprostokątnej przy kącie, czyli 2 trzecie. Łatwo zatem można zauważyć, że wzory trygonometryczne można wyprowadzić na podstawie długości x i y. Tak, tu jest x, tu jest y, tu było r. Stąd też definicja następująca. Niech PXY będzie dowolnym punktem leżącym na ramieniu końcowym kąta alfa od 0 do 180 stopni, różnym od początku układu współrzędnych.
Sinus kąta alfa to y przez r. Cosinus alfa to x przez r. R to pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. Tangens alfa to y przez x. No i każdy ze stosunków zależy wyłącznie od położenia ramienia końcowego kąta, a nie zależy od wyboru punktu. Czyli nieważne, czy P będzie 3, 2, czy będzie 4, 2 i tak dalej. Byle leżało na naszym ramieniu. I przejdźmy do zadań. Na początek zadanie. Punkt P należy do ramienia końcowego kąta alfa, punkt Q do ramienia końcowego kąta beta. Oblicz sinus alfa minus sinus beta. No to rysujemy sobie normalnie układ współrzędnych. My sobie go tutaj stawimy już gotowy. Zaznaczamy punkt P i punkt Q. P. Minus jedna kratka to 1, minus 2 i 4. Raz, dwa, czyli tutaj mamy punkt P. A Q to 4, 2. 2, 4. No i rysujemy sobie proste, tak żeby przechodziły przez środek układu współrzędnych i przez nasz punkt. Mamy jedną, mamy drugą i to są nasze kąty. To jest kąt beta, a ten cały to będzie alfa. I mamy obliczyć sinus alfa minus sinus beta. No to wiemy, że sinus kąta alfa z definicji, która była powyżej, to jest y przez r. No to ile jest y dla punktu P? No punkt P ma współrzędne następujące minus 2, 4, czyli y jest 4, x jest minus 2, no a r, no to 2 do kwadratu, dodać 4 do kwadratu równa się r kwadrat. Czyli 4 plus 16 równa się r kwadrat, czyli r to pierwiastek z 16, z 20, bo 4 plus 16 20, a pierwiastek z 20 to 2 pierwiastek 5.
Czyli mamy tak, y, czyli 4 przez 2 pierwiastki z 5, usuwamy niewymierność. 1, 2, czyli 2 pierwiastki z 5 przez 5. No i teraz jeszcze sinus bety, czyli ten kąt i znowu y tym razem jest 2, x jest 4, no to mamy 4, 2, więc też ma 2 pierwiastki z 5 r. Czyli mamy 2 przez 2 pierwiastki z 5, usuwamy niewymierność, dwójki skracamy, pierwiastek z 5 przez 5. I teraz już możemy zrobić sinus alfa minus sinus beta. 2 pierwiastki z 5 przez 5 minus pierwiastek z 5 przez 5. No to nam zostanie pierwiastek z 5 przez 5. Tyle, gotowe. No i analogicznie zaznaczamy punkt P i Q i liczymy sinusa alfy, sinusa bety. Kolejne zadanie. Wybierz dowolny punkt na ramieniu końcowym alfa, oblicz wartości funkcji trygonometrycznych tego kąta. Sprawdź poprawność informacji podanych w tabeli. No to znowu układ współrzędnych. No i podpunkt A. Alfa jest 0 stopni. No jak 0 stopni, to punkt P musi leżeć na osi X. Weźmy, że punkt P jest tu i ma współrzędne 4, 0. Wtedy x jest równe 4, y równe 0, no to r też będzie 4, tak? No bo to odległość od środka układu współrzędnych do punktu. No to sinus wtedy alfy, czyli 0 stopni, to jest y przez r, czyli 0 przez 4, no to 0. Kosinus 0 stopni to jest x przez r, czyli 4 przez 4, a to jest 1. I tangens 0 stopni x przez y, y przez x, y przez x, czyli 0 przez 4, a to jest 0. No i widzimy, że wartości się nam zgadzają z wartościami dla kąta 0 stopni. X oznacza po prostu, że tangens nie istnieje. No będzie tam występowało dzielenie przez 0, a przez 0 nam dzielić nie wolno. No jak będzie alfa 90, to będzie leżał gdzieś tutaj na osi Y, 180, no to musi leżeć punkt gdzieś tutaj na osi X po stronie ujemnej.
Zadanie piąte. Oblicz. No i zrobimy sobie na początek piąte A. Sinus 90 dodać 2 kosinusy 0. To się równa sinus dla 90 stopni, odczytujemy z tabelki, równa się 1, dodać kosinus 0 z tabelki równa się 1, czyli dodać 2 razy 1, 1 dodać 2 razy 1, no to 3. Podpunkt B, 3 razy. Sinus 0 to będzie 0 minus 4 kosinusy 90. Czyli 4 razy 0, no to będzie 0. No i analogicznie CD po prostu odczytujemy z tabelki i podstawiamy odpowiednie wartości. Teraz zanim przejdziemy do kolejnych zadań, musimy się zapoznać z kilkoma wzorami, które będą nam potrzebne do obliczeń. Są to trzy wzory redukcyjne tak zwane, które pozwalają naliczyć wartości sinusa, kosinusa i tangensa dla kątów większych niż zakres od 0 do 90 stopni, czyli ponad 90. Tak, tu mamy przykładowo 160, 130 i tak dalej. Żeby obliczyć wartości tych kątów, stosuje się następujące wzory. I tak sinus 180 minus alfa to jest inaczej sinus alfy. Kosinus 180 minus alfa to jest minus kosinus alfy, a tangens 180 stopni minus alfy równa się minus tangens alfy. One przechodzą po prostu, no bo zmieniają się ćwiartki. Z pierwszej ćwiartki idziemy na przykład w drugą ćwiartkę, no i wtedy sinus dalej jest sinusem, kosinus przechodzi w minus kosinusa, tangens. Bardzo dobrze jest pamiętać sobie wierszyk, że w pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie trygonometryczne, w drugiej tylko w trzeciej tangens i kotangens, a w czwartej kosinus. Wtedy wiemy, jaki znak powinien być przy wartości trygonometrycznej, która nam wychodzi. I teraz możemy policzyć sobie zadanie pierwsze. Korzystając z tabeli wartości funkcji trygonometrycznych, sprawdź, czy prawdziwa jest podana nierówność. Pierwsze A. Sinus 160 stopni plus kosinus 130 stopni mniejsze od zera. No to co? Sinus 160 stopni to jest inaczej sinus 180 stopni minus 20 stopni.
Dodać kosinus 130 stopni to jest inaczej kosinus 180 stopni minus 50 stopni. I mamy oszacować, czy jest mniejsze od zera. No i teraz sinus 180 minus 20 przechodzi w sinus 20. A kosinus 180 minus 50, no to jest, przechodzi nam w kosinusa minus kosinusa 50 stopni, czyli jest sinus 20 stopni minus kosinus 50 stopni mniejsze od zera. A teraz ich wartości można odczytać z tablicy wartości trygonometrycznych. My tutaj mamy tylko dla kilku podstawowych kątów, a dokładniejsze są zawsze na końcu każdego podręcznika, czy na przykład w tablicach maturalnych, także zaawansowane kalkulatory dają nam wartości sinusa i kosinusa. No to tak, sinus 20 stopni to jest 0,3420, a kosinus 50 stopni to jest 0,6427. No i już widać, że to będzie mniejsze od zera. Można sobie odjąć 3420 minus 0,6427 to jest minus 0,3007, czyli mniejsze od zera. Więc nierówność jest prawdziwa. No to teraz B. Sinus 105 stopni, no to jest inaczej sinus 180 stopni minus 75 stopni. Kosinus 145 to jest kosinus 180 stopni minus 35 stopni. A to się dalej równa sinus 75 stopni, kosinus przechodzi w minus kosinusa 35 stopni. Sinus 75 stopni to jest 0,9659, a kosinus 35 stopni 0,81992. No i już widzimy, że to będzie od zera większe, zatem też jest prawdziwa. Zadanie drugie. Korzystając z podanych obok informacji oblicz. No i drugie A. Sinus 180 stopni minus alfa dodać kosinus 180 stopni minus beta. Z powyższych wzorów wiemy, że to przechodzi w sinusa alfy, a to w minus kosinusa beta, czyli kosinus alfa minus kosinus beta. Sinus alfa nam dali, że to jest 1 trzecia, kosinus beta nam dali, że to są 2 trzecie, czyli 1 trzecia minus 2 trzecie, czyli minus 1 trzecia. I podpunkt B, 2 sinus 180 stopni alfa minus kosinus 180 stopni beta, dodać tangens 180 stopni minus gamma. To przechodzi, będzie 2 sinus alfa, kosinus przechodzi w minus kosinusa, więc tu się zrobi plus, plus kosinus beta, a tangens przechodzi w minus tangensa, więc będzie minus tangens gammy. I teraz podstawiamy wartości, które nam dali. Sinus alfa 1 trzecia, czyli 2 razy 1 trzecia. Kosinus beta 2 trzecie, więc plus 2 trzecie. I tangens gammy to jest 5 szóstych, czyli minus 5 szóstych. Czyli mamy 2 trzecie plus 2 trzecie, czyli 4 trzecie minus 5 szóstych. Do wspólnego mianownika 6 przez 3 jest 2, 2 razy 4, 8, minus 5 szóstych, czyli mamy 3 szóste, a to jest 1 druga. I zadanie kolejne. Mamy obliczyć piąte. Podpunkt A. Sinus 120 stopni plus sinus 60 stopni. No to sinus 120 to jest inaczej 180 stopni minus 60 stopni.
plus sinus 60 stopni. No i z wzorów powyżej wiemy, że sinus 180 minus alfa to jest sinus alfa, czyli będzie sinus 60 stopni plus sinus 60 stopni, czyli 2 sinusy 60 stopni. A sinus 60 stopni mamy z tabeli wartości trygonometrycznej, że to jest pierwiastek z 3 przez 2. Więc to będzie 2 razy pierwiastek z 3 przez 2, dwójki się skrócą, czyli pierwiastek z 3. Policzymy sobie może jeszcze D. Kosinus 120 stopni razy kosinus 150 stopni. No to będzie kosinus znowu 180 minus ile, żeby było 120, no minus 50 razy kosinus 180, ile, żeby było 150, no minus 30. No i to się równa, kosinus przechodzi w minus kosinusa, więc będzie minus kosinus 60 stopni razy kosinus minus kosinusa, czyli minus kosinus 30 stopni. Minus z minusem da nam plusa, kosinus 60 to jest kosinus 60 stopni, 1 druga, no, kosinus 60, czyli będzie minus 1 druga razy i teraz kosinus 30, pewnie pierwiastek z 3 przez 2, czyli razy minus pierwiastek z 3 przez 2, no to jest pierwiastek z 3 przez 4, minus z minusem daje plus. I jeszcze sobie policzymy F. 8 tangens 120 stopni plus 6 tangensów 150. To się równa 8 tangens 180 stopni minus 60 stopni, tak, bo to daje 120, plus 6 tangens 180 stopni minus 30 stopni, bo to daje 150. Czyli to jest 8 tangensów 60 stopni minus tangensów, bo tangens przechodzi minus tangensa, dodać 6 minus tangensów 30 stopni.
Tangens. I sprawdzamy, ile jest tangens 60, ile jest tangens 30. Tangens dla 60 stopni to pierwiastek 3, a dla 30 pierwiastek 3. Pierwiastek 3, czyli minus 8 razy pierwiastek 3, minus 6 razy pierwiastek 3 3. 1, 2, czyli minus 8 pierwiastków 3, minus 2 pierwiastki, czyli minus 10 pierwiastków. I ostatnie na dzisiaj to zadanie szóste. Też mamy oblicz, tylko trochę bardziej skomplikowane przykłady. Początek A. Sinus 120 stopni minus cosinus 150 stopni przez 3 tangensy 150 stopni. I znowu korzystamy z tych naszych wzorków redukcyjnych. Sinus 120 to sinus 180 stopni minus 60 stopni. Cosinus 150 to jest cosinus 180 stopni minus 30 stopni przez 3 tangens 180 stopni minus 30 stopni. No i to przechodzi w 60 stopni. To w minus kosinusa, więc robi się plus cosinus 30 stopni i 3 minus 3 będą, bo tangens minus tangensa, więc minus 3 tangens 30 stopni. No i podkładamy wartości. Żeby nam było łatwiej tutaj liczyć, to wpiszemy tą tabelę wartości trygonometrycznych, żebyśmy cały czas widzieli. Nie musieli. Więc to się równa dalej. Sinus 60, patrzymy sinus alfa kąt 60, czyli pierwiastek z 3 przez 2. Dodać cosinus dla 30 stopni, pierwiastek z 3 przez 2. Minus 3 tangens dla 30 stopni, pierwiastek z 3 przez 3. Trójki się skrócą, czyli mamy pierwiastek z 3, 2 pierwiastki z 3, to dodajemy przez 2, przez minus pierwiastek z 3. Dwójki się skrócą, pierwiastek z 3 przez minus pierwiastek z 3, czyli minus 1. I jeszcze sobie policzymy przykład C.
Dać przykład C. Cosinus 135 stopni dodać cosinus 150 stopni przez sinus 120 stopni dodać sinus 135 stopni. Cosinus 135 to jest cosinus 180 stopni minus 45 stopni. Cosinus 150 to cosinus 180 minus 30 stopni. Sinus 120 to sinus 180 stopni minus 60 stopni. I sinus 135 to sinus 180 minus 45. Zwijamy cosinus w minus cosinus, czyli minus cosinus 45 minus cosinus 30, sinus w sinusa alfy, czyli sinus 60 plus sinus 45. I teraz wartości podkładamy z tabelki. Cosinus 45, czyli minus pierwiastek z 2 przez 2 minus cosinus 30, pierwiastek z 3 przez 2, sinus 60, pierwiastek z 3 przez 2, dodać sinus 45, czyli pierwiastek z 2 przez 2. Na górze minusa przyciągniemy sobie przed nawias pierwiastek z 2 przez 2 plus pierwiastek z 3. Na dole dodawanie przemienne, wymienimy kolejność. No i teraz to się nam skróci z nawiasem, zostanie 1, 1, minus 1 przez 1, no to minus 1. To tyle na dziś. Życzę miłej nauki. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału.